tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok. Baza lotnicza w Wietnamie Południowym. Amerykańscy piloci wracają z kolejnej misji z ponurymi twarzami, ponieważ właśnie stracili dwóch kolegów w starciu z sowieckimi myśliwcami, a ich własne maszyny okazały się zbyt ciężkie i zbyt powolne, żeby nawiązać równą walkę z wrogiem. Generałowie w Pentagonie zaczynają rozumieć, że era klasycznych walk powietrznych dobiegła końca, a przyszłość należy do rakiet dalekiego zasięgu i potężnych systemów radarowych, które pozwolą wykrywać i niszczyć przeciwnika, zanim ten zdąży się zbliżyć na odległość wzrokową. Zimna wojna wchodzi w najgorętszą fazę po tym, jak świat stanął na krawędzi nuklearnej zagłady podczas kryzysu kubańskiego, a nieudana inwazja w Zatoce Świń pokazała, że Związek Radziecki nie zamierza ustępować ani o krok w globalnej rywalizacji o dominację militarną. Siły Powietrzne Stanów Zjednoczonych publikują obszerny raport znany jako Projekt Forecast, który ma zidentyfikować najważniejsze kierunki rozwoju uzbrojenia na nadchodzące dekady i wskazać, gdzie należy inwestować pieniądze podatników, żeby armia amerykańska zachowała przewagę nad sowieckim przeciwnikiem. Analitycy dochodzą do jednoznacznego wniosku, że przyszłe myśliwce muszą być wyposażone w zaawansowane radary zdolne do wykrywania celów na dziesiątki kilometrów oraz w rakiety powietrze-powietrze nowej generacji, które pozwolą zestrzeliwać wrogie samoloty bez konieczności angażowania się w bliski pojedynek manewrowy. Ta konkluzja prowadzi konstruktorów w stronę coraz cięższych i bardziej skomplikowanych maszyn, które wprawdzie mogą przenosić potężne uzbrojenie i najnowocześniejszą elektronikę, ale jednocześnie tracą zwinność niezbędną do klasycznego dogfightu. Amerykańskie zaangażowanie w Wietnamie rośnie z każdym miesiącem i wszyscy wiedzą, że pełnowymiarowa interwencja wojskowa jest tylko kwestią czasu. A kiedy do niej dojdzie? Piloci sił powietrznych będą musieli zmierzyć się z najnowszymi sowieckimi myśliwcami mig dwadzieścia jeden i mig dwadzieścia pięć, które Moskwa dostarcza swoim sojusznikom w Azji Południowo-Wschodniej. Dowództwo zaczyna więc skłaniać się ku myśliwcom o charakterystyce przechwytującej, czyli maszynom zdolnym do osiągania bardzo dużych prędkości i operowania na znacznych wysokościach, gdzie mogą wykorzystać przewagę swoich rakiet dalekiego zasięgu. Problem polega na tym, że takie samoloty wymagają potężnych silników, rozbudowanych systemów awioniki i wzmocnionych konstrukcji nośnych, co automatycznie przekłada się na wzrost masy i spadek manewrowości. Koszty produkcji nowych myśliwców rosną w zastraszającym tempie. Jeden zaawansowany samolot pochłania budżet, za który jeszcze kilkanaście lat wcześniej można było zbudować całą eskadrę lekkich maszyn bojowych. Tradycyjna filozofia konstruowania zwrotnych i stosunkowo prostych myśliwców ustępuje miejsca pogoni za coraz bardziej wyrafinowanymi technologiami, a każdy nowy projekt stara się przewyższyć poprzedni pod względem zasięgu radaru, ładowności, uzbrojenia i prędkości maksymalnej. Nikt nie zwraca uwagi na to, że te latające kolosy tracą zdolność do szybkich zmian kierunku i dynamicznych manewrów, które przez dziesięciolecia decydowały o losach pojedynków powietrznych od czasów pierwszej wojny światowej. Tymczasem na drugim końcu świata sowieccy inżynierowie pracują nad własnymi projektami, a wywiad amerykański donosi o coraz bardziej zaawansowanych maszynach opuszczających radzieckie fabryki lotnicze. Informacje o osiągach nowego MiGa dwadzieścia pięć wywołują prawdziwą panikę wśród amerykańskich strategów, ponieważ według raportów ten sowiecki myśliwiec może osiągać prędkość trzykrotnie przekraczającą prędkość dźwięku i operować na pułapach nieosiągalnych dla żadnego zachodniego samolotu. Pentagon reaguje natychmiast i naciska na przyspieszenie prac nad własnym, ciężkim myśliwcem, który mógłby przeciwstawić się temu zagrożeniu, całkowicie ignorując głosy tych oficerów, którzy twierdzą, że amerykańskie lotnictwo zmierza w złym kierunku. Wśród tych sceptycznych głosów jeden wyróżnia się szczególną determinacją i uporem, a należy on do człowieka, którego koledzy nazywają szalonym majorem i który wkrótce stanie na czele nieformalnej grupy rewolucjonistów gotowych zmienić oblicze amerykańskiego lotnictwa wojskowego. Pułkownik John Boyd służył jako pilot myśliwski podczas wojny koreańskiej i zdobył tam bezcenne doświadczenie bojowe, które ukształtowało jego poglądy na taktykę walk powietrznych. A po powrocie do kraju został instruktorem w szkole pilotażu myśliwskiego na bazie Nellis w Nevadzie, gdzie szybko zyskał reputację najbardziej wymagającego i jednocześnie najbardziej skutecznego nauczyciela w całych siłach powietrznych. Jego metody treningowe były tak agresywne i niekonwencjonalne, że przełożeni zaczęli nazywać go szalonym majorem. Ale nikt nie mógł zaprzeczyć rezultatom, ponieważ piloci wyszkoleni przez Boyda osiągali najlepsze wyniki w całej armii amerykańskiej. Boyd oferował każdemu swojemu uczniowi zakład, że startując z pozycji defensywnej za ogonem przeciwnika zdoła odwrócić sytuację i znaleźć się w pozycji do strzału w ciągu zaledwie czterdziestu sekund. A jeśli mu się nie uda, zapłaci czterdzieści dolarów z własnej kieszeni. Przez wszystkie lata instruktorskiej kariery nikt nigdy nie wygrał z nim tego zakładu. I ta legenda sprawiła, że młodzi piloci traktowali go niemal z religijną czcią, podczas gdy starsi oficerowie coraz bardziej niepokoili się jego rosnącymi wpływami i niekonwencjonalnymi poglądami. Boyd nie zadowalał się samym lataniem i postanowił zrozumieć matematyczne podstawy tego, co instynktownie wyczuwał za sterami myśliwca, więc zapisał się na studia inżynierskie i zaczął analizować fizykę lotu w sposób, jakiego nikt przed nim nie próbował. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku poznał Thomasa Christie, cywilnego matematyka pracującego dla Pentagonu, i ta znajomość okazała się początkiem prawdziwej rewolucji w amerykańskim lotnictwie wojskowym. Razem spędzili setki godzin przy tablicach i komputerach, analizując dane z tysięcy lotów bojowych i testowych, Aż w końcu udało im się sformułować coś, co nazwali teorią energii i manewrowości, czyli zestaw równań matematycznych pozwalających precyzyjnie przewidzieć osiągi dowolnego samolotu w walce powietrznej. Ich główny wniosek był prosty, ale szokujący dla ówczesnego establishmentu lotniczego, ponieważ wynikało z niego jednoznacznie, że nadmierna masa samolotu dramatycznie obniża jego zdolności bojowe, nawet jeśli jest wyposażony w najpotężniejsze silniki i najnowocześniejszą awionikę. Boyd i Christie udowodnili matematycznie, że myśliwiec zdolny do szybkich zmian kierunku, wysokości i prędkości, czyli tak zwanych szybkich tranzycji, będzie miał przewagę nad cięższym przeciwnikiem, niezależnie od tego, jak zaawansowane rakiety ten przeciwnik przenosi. Teoria energii i manewrowości zakładała, że kluczem do zwycięstwa w walce powietrznej jest zdolność do szybszego niż przeciwnik gromadzenia i rozpraszania energii kinetycznej, co w praktyce oznaczało lekką konstrukcję, wysoki stosunek ciągu do masy i doskonałą manewrowość przy dużych kątach natarcia. Boyd zaczął głośno krytykować kierunek, w jakim zmierzały amerykańskie programy zbrojeniowe, twierdząc, że nowe ciężkie myśliwce będą łatwymi celami dla zwinniejszych sowieckich maszyn. I te poglądy szybko przysporzyły mu wrogów wśród generałów odpowiedzialnych za wielomiliardowe kontrakty zbrojeniowe. Wokół charyzmatycznego pułkownika zaczęła gromadzić się grupa młodszych oficerów i cywilnych analityków, którzy podzielali jego przekonania i byli gotowi walczyć o zmianę doktryny sił powietrznych. A środowisko wewnętrzne Pentagonu zaczęło nazywać ich mafią myśliwską. Ta nieformalna grupa spotykała się regularnie, wymieniała analizami i wspólnie opracowywała argumenty przeciwko dominującej filozofii ciężkich, przechwytujących myśliwców, a jej członkowie ryzykowali kariery, otwarcie sprzeciwiając się decyzjom przełożonych. Program F X, który miał zaowocować nowym głównym myśliwcem sił powietrznych, zmierzał dokładnie w kierunku, przed którym Boyd ostrzegał, ponieważ projektowany samolot miał ważyć prawie trzydzieści tysięcy kilogramów i być wyposażony w zmienną geometrię skrzydeł oraz rozbudowane systemy elektroniczne. Mafia myśliwska argumentowała, że taka maszyna będzie zbyt droga, zbyt skomplikowana i zbyt ociężała, żeby skutecznie walczyć z sowieckimi myśliwcami. Ale głosy sprzeciwu tonęły w chórze entuzjastów najnowszych technologii. Sytuacja zmieniła się dramatycznie, gdy wywiad amerykański dostarczył szczegółowe informacje o możliwościach nowego sowieckiego miga dwadzieścia pięć, którego osiągi wydawały się przekraczać wszystko, czym dysponował Zachód. I Pentagon w panice nakazał jeszcze bardziej rozbudować projekt F X, żeby dorównać radzieckiemu zagrożeniu. Boyd był wściekły, ponieważ ta decyzja oznaczała jeszcze większą masę i jeszcze mniejszą manewrowość.
Ale zamiast się poddać, postanowił działać podstępem i wykorzystać swoje kontakty w kongresie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku udało mu się przekonać kilku wpływowych kongresmenów do przyznania funduszy na równoległy program badawczy, który miał zweryfikować założenia teorii energii i manewrowości poprzez zaprojektowanie eksperymentalnego lekkiego myśliwca spełniającego wszystkie jej wymagania. Oficjalnie program nazwano Studium Walidacji Integracji Zaawansowanej Teorii Energii i Manewrowości z analizą kompromisów. Ale wszyscy wiedzieli, że to była osobista krucjata szalonego majora przeciwko establishmentowi lotniczemu. Dwie firmy otrzymały kontrakty na wstępne projekty samolotów, które miałyby udowodnić słuszność kontrowersyjnych teorii Boyda, a były to General Dynamics i Northrop Corporation. Specyfikacja była jasna i bezwzględna, ponieważ nowy myśliwiec miał ważyć maksymalnie dziewięć tysięcy kilogramów, osiągać współczynnik ciągu do masy przekraczający jeden i być zdolny do wykonywania manewrów przy ekstremalnych kątach natarcia, a wszystkie systemy miały być podporządkowane jednemu celowi, którym była absolutna dominacja w bliskiej walce powietrznej. Inżynierowie z firmy Northrop Corporation przystąpili do pracy z entuzjazmem, ponieważ jako jedni z nielicznych w branży lotniczej od lat wierzyli w filozofię lekkich i zwrotnych myśliwców, a teraz wreszcie dostali szansę udowodnić, że ich podejście jest słuszne. Zespół projektowy pod kierownictwem Lee Begina postanowił nie zaczynać od zera i wykorzystać jako bazę sprawdzony już samolot F pięć E Tiger, który cieszył się doskonałą opinią wśród pilotów dzięki swojej niezawodności i dobrym właściwościom lotnym, a jednocześnie był wystarczająco lekki, żeby spełnić rygorystyczne wymagania nowego programu. Wewnętrzny projekt otrzymał oznaczenie P pięćset trzydzieści i od pierwszych szkiców było jasne, że nie będzie to zwykła modyfikacja istniejącej maszyny, ale całkowicie nowa konstrukcja, wykorzystująca jedynie niektóre sprawdzone rozwiązania ze starszego modelu. Pierwszą poważną zmianą było wydłużenie kadłuba i przesunięcie skrzydeł nieco wyżej, żeby zrobić miejsce na dodatkowe punkty podwieszeń dla uzbrojenia, ale prawdziwa rewolucja nastąpiła w obszarze aerodynamiki. Inżynierowie Northropa wprowadzili innowacyjne rozwiązanie w postaci małych przedłużeń krawędzi natarcia u nasady skrzydeł, które w dokumentacji technicznej określono skrótem L E R X od angielskiego Leading Edge Root Extensions. I te niewielkie z pozoru dodatki okazały się kluczem do osiągnięcia niespotykanej dotąd manewrowości. Przedłużenia generowały potężne wiry powietrzne przy dużych kątach natarcia, które zamiast zakłócać przepływ nad skrzydłami, dostarczały im dodatkowej energii i opóźniały oderwanie strugi, dzięki czemu samolot zachowywał sterowność nawet w sytuacjach, w których każda inna maszyna wpadłaby w korkociąg. Testy w tunelu aerodynamicznym potwierdziły, L E R X zwiększa siłę nośną o ponad pięćdziesiąt procent przy ekstremalnych kątach natarcia przekraczających pięćdziesiąt stopni.
A to oznaczało, że nowy myśliwiec będzie mógł wykonywać manewry fizycznie niemożliwe dla jakiegokolwiek innego samolotu na świecie. Sylwetka P pięćset trzydzieści z charakterystycznymi przedłużeniami nasady skrzydeł przypominała rozpostartego węża gotowego do ataku i ktoś z zespołu projektowego zauważył, że maszyna wygląda jak kobra w pozycji obronnej, więc to nieoficjalne przezwisko szybko przyjęło się wśród inżynierów i pilotów testowych. Konstrukcja płatowca opierała się głównie na aluminium z wykorzystaniem nowoczesnej technologii półskorupowej ze wzmocnioną pokryciem nośnym, ale Northrop postanowił również eksperymentować z materiałami kompozytowymi i zastosował ponad czterysta kilogramów laminatów grafitowo-epoksydowych w mniej obciążonych elementach konstrukcji. Kabina pilota otrzymała pojedynczy fotel wyrzucany i nowatorską osłonę w kształcie bańki, zapewniającą doskonałą widoczność we wszystkich kierunkach, a przed pilotem zamontowano wyświetlacz przezierny H U D, pokazujący najważniejsze parametry lotu bez konieczności spoglądania na tablicę przyrządów. W nosie samolotu znalazło się miejsce na prosty radar, służący głównie do określania odległości od celu, ponieważ zgodnie z filozofią mafii myśliwskiej głównym orężem miała być zwinność, a nie zaawansowana elektronika. Działko przeniesiono z dolnej części kadłuba na górną, żeby zmniejszyć ryzyko połknięcia gazów prochowych przez wloty powietrza silników. I ta zmiana dodatkowo wpłynęła na charakterystyczny wygląd maszyny. Napęd stanowiły dwa silniki General Electric Y J sto jeden z dopalaczami, każdy o ciągu sześciu i pół tysiąca kilogramów siły, zamontowane obok siebie w tylnej części kadłuba i zasilające niezależne układy hydrauliczne, co zwiększało bezpieczeństwo w przypadku uszkodzenia jednej z jednostek napędowych. Skrzydła nie zawierały zbiorników paliwa, ponieważ priorytetem była minimalizacja masy, a przedłużenia krawędzi natarcia wykonano z ognioodpornego materiału Nomex, który wytrzymywał wysokie temperatury generowane przez wiry aerodynamiczne. Dwa pionowe stateczniki odchylone pod kątem czterdziestu pięciu stopni na zewnątrz zapewniały stabilność przy ekstremalnych kątach natarcia i były kolejnym elementem nadającym maszynie drapieżny wygląd. A ich nietypowe ustawienie stało się później znakiem rozpoznawczym całej rodziny samolotów wywodzących się z tego projektu. W styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku Northrop oficjalnie zaprezentował swój projekt, który otrzymał wojskowe oznaczenie Y F siedemnaście. I ujawnione parametry zrobiły wrażenie nawet na sceptykach, ponieważ samolot o długości nieco ponad siedemnastu metrów i rozpiętości skrzydeł niecałe dwanaście metrów miał osiągać prędkość maksymalną dwukrotnie przekraczającą prędkość dźwięku przy masie startowej nieprzekraczającej dwudziestu trzech tysięcy kilogramów z pełnym uzbrojeniem. Tymczasem w zakładach General Dynamics w Fort Worth trwały równie intensywne prace nad konkurencyjnym projektem, który otrzymał oznaczenie Y F szesnaście i reprezentował nieco inną filozofię konstruktorską, opartą na pojedynczym silniku i jeszcze mniejszej masie. Rywalizacja między dwoma firmami zapowiadała się na najbardziej emocjonujący pojedynek w historii amerykańskiego przemysłu lotniczego. A stawką było nie tylko prestiżowe zamówienie dla sił powietrznych, ale także potwierdzenie lub obalenie teorii Johna Boyda, o której słuszności mieli teraz zadecydować piloci testowi w prawdziwych warunkach lotniczych. dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku na pasie startowym bazy Edwards w Kalifornii stał pierwszy prototyp Y F siedemnaście, gotowy do swojego dziewiczego lotu. A za jego sterami siedział doświadczony pilot testowy Henry Chouteau, którego koledzy nazywali Hank i który spędził ostatnie miesiące na symulatorach, przygotowując się do tego historycznego momentu. Pogoda była idealna, z bezchmurnym niebem i doskonałą widocznością, więc kiedy wieża kontrolna dała zielone światło, Chouteau pchnął przepustnicę do przodu i poczuł, jak dwa silniki Y J sto jeden budzą się do życia z charakterystycznym rykiem, który był zupełnie inny niż w przypadku jakiegokolwiek samolotu, jakim dotychczas latał. Kobra oderwała się od pasa z gracją i lekkością, która zaskoczyła nawet samego pilota, a przez następne sześćdziesiąt minut Chouteau testował podstawowe właściwości lotne maszyny, osiągając prędkość maksymalną tysiąc kilometrów na godzinę i pułap pięciu i pół tysiąca metrów. Po wylądowaniu pilot testowy przez długą chwilę siedział w kabinie z uśmiechem na twarzy, zanim w końcu otworzył osłonę i zjechał po drabince, gdzie czekali na niego wzburzeni inżynierowie Northropa, pragnący poznać jego wrażenia z pierwszej ręki. Chouteau powiedział wtedy zdanie, które przeszło do historii amerykańskiego lotnictwa wojskowego, stwierdzając, że Y F siedemnaście to prawdziwy samolot dla prawdziwego pilota myśliwskiego i że nigdy wcześniej nie czuł takiej harmonii między człowiekiem a maszyną podczas wykonywania manewrów bojowych. Wiadomość o udanym locie dotarła błyskawicznie do Pentagonu i do siedziby General Dynamics, gdzie zespół pracujący nad Y F szesnaście wiedział już, że będzie miał godnego przeciwnika w nadchodzących eliminacjach. Drugi prototyp Kobry wzbił się w powietrze w sierpniu tego samego roku i jego testy były jeszcze bardziej imponujące, ponieważ pilot osiągnął pułap przekraczający piętnaście tysięcy metrów i zademonstrował kontrolowany lot przy kącie natarcia sześćdziesięciu ośmiu stopni, co było wartością absolutnie nieosiągalną dla żadnego innego myśliwca operującego wówczas w jakichkolwiek siłach powietrznych świata. Przedłużenia krawędzi natarcia działały dokładnie tak, jak przewidzieli to inżynierowie, generując stabilne wiry utrzymujące przepływ nad skrzydłami, nawet w sytuacjach, które dla konwencjonalnego samolotu oznaczałyby natychmiastowe przejście w korkociąg. Piloci testowi jeden po drugim wychodzili z kabiny Kobry zachwyceni jej responsywnością i przewidywalnością, a raporty z prób trafiające na biurka oficerów w Pentagonie malowały obraz samolotu niemal idealnego do bliskich walk powietrznych. Przez następne miesiące oba prototypy Y F siedemnaście wykonały łącznie ponad dwieście dziewięćdziesiąt lotów testowych, podczas których sprawdzono każdy aspekt ich zachowania w powietrzu. Od startu po lądowanie. Od lotu poziomego po najbardziej ekstremalne manewry akrobatyczne. I zebrane dane potwierdzały, że teoria Boyda sprawdza się w praktyce równie dobrze jak na papierze. Jednocześnie jednak trwały równie intensywne testy konkurencyjnego Y F szesnaście, którego pierwszy prototyp przypadkowo wzbił się w powietrze już w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, podczas szybkiego kołowania po pasie, kiedy pilot Alan Stevens musiał podjąć decyzję o starcie, żeby uniknąć utraty kontroli nad niestabilną maszyną. Ten nieplanowany pierwszy lot był krótki i zakończył się bezpiecznym lądowaniem, ale pokazał, że Y F szesnaście również ma potężny potencjał i że rywalizacja będzie zacięta do samego końca. Formalne porównawcze testy obu myśliwców rozpoczęły się latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku i przeprowadzono je według ściśle określonego protokołu, który obejmował ocenę przyspieszenia, prędkości wznoszenia, promienia skrętu, zasięgu i wielu innych parametrów krytycznych dla efektywności bojowej. Cobra imponowała swoją zwrotnością przy dużych kątach natarcia i zdolnością do utrzymania kontroli w sytuacjach granicznych. Ale Y F szesnaście okazał się lepszy w niemal wszystkich pozostałych kategoriach, demonstrując wyższą prędkość wznoszenia, lepsze przyspieszenie w zakresie prędkości ponaddźwiękowych i większy zasięg operacyjny dzięki efektywniejszemu pojedynczemu silnikowi Pratt and Whitney. Szczególnie istotna dla sił powietrznych była różnica w kosztach eksploatacji, ponieważ samolot z jednym silnikiem był tańszy w utrzymaniu i wymagał mniejszego zaplecza logistycznego niż dwusilnikowa maszyna Northropa. W styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku komisja oceniająca ogłosiła swoją decyzję i ku rozczarowaniu zespołu Northropa to Y F szesnaście został wybrany jako zwycięzca programu lekkich myśliwców, otrzymując zielone światło do rozwoju jako nowy samolot bojowy sił powietrznych pod oznaczeniem F szesnaście Fighting Falcon. Dla Cobry wydawało się, że ta decyzja oznacza koniec drogi, a dwa prototypy staną się jedynie eksponatami muzealnymi, przypominającymi o ambitnym projekcie, który przegrał z silniejszym rywalem. John Boyd przyjął wiadomość z mieszanymi uczuciami, ponieważ wprawdzie jego teoria została potwierdzona przez sukces programu lekkich myśliwców jako całości, ale jednocześnie samolot, który uważał za lepszą realizację swoich idei, odpadł z rywalizacji. Tymczasem jednak na drugim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych zupełnie inna organizacja przyglądała się przegranej Kobrze z rosnącym zainteresowaniem.
Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych nigdy nie brała udziału w programie lekkich myśliwców dla sił powietrznych, ponieważ miała zupełnie inne wymagania wobec samolotów operujących z pokładów lotniskowców, ale uważnie obserwowała przebieg rywalizacji między Y F szesnaście a Y F siedemnaście i wyciągała własne wnioski z prezentowanych osiągów obu maszyn. Głównym myśliwcem floty był wówczas potężny F czternaście Tomcat, który doskonale sprawdzał się w roli przechwytywania bombowców i zwalczania rakiet przeciwokrętowych, ale jego ogromne rozmiary i astronomiczne koszty eksploatacji sprawiały, że nie mógł całkowicie zastąpić starszych i mniejszych samolotów służących na lotniskowcach. Admirałowie potrzebowali tańszego i bardziej uniwersalnego uzupełnienia dla Tomcata, które mogłoby wykonywać zarówno misje powietrze-powietrze, jak i ataki na cele naziemne i nawodne, a żaden z istniejących samolotów w arsenale floty nie spełniał tych wymagań. W sierpniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Kongres i Departament Obrony wydały zgodę na wykorzystanie przez marynarkę wojenną wszystkich technologii i rozwiązań opracowanych w ramach programu lekkich myśliwców, co otworzyło drogę do stworzenia nowego samolotu pokładowego, oznaczonego roboczo jako W F A X, czyli Naval Fighter Attack Experimental. Flota przeprowadziła własne testy obu prototypów i choć Y F szesnaście był szybszy i bardziej ekonomiczny, to admirałowie zwrócili uwagę na jedną kluczową różnicę między maszynami, która w warunkach lotnictwa morskiego miała fundamentalne znaczenie. Dwusilnikowa konfiguracja Kobry dawała pilotom znacznie większe szanse na bezpieczny powrót na lotniskowiec w przypadku uszkodzenia jednego z silników nad otwartym oceanem, gdzie katapultowanie się oznaczało godziny lub nawet dni dryfowania w zimnej wodzie z nadzieją na odnalezienie przez służby ratownicze. Dodatkowo szerszy kadłub Y F siedemnaście oferował więcej miejsca na wewnętrzne zbiorniki paliwa i systemy awioniczne niezbędne do operacji morskich, a wzmocnione podwozie dwusilnikowej maszyny lepiej nadawało się do brutalnych lądowań na kołyszącym się pokładzie lotniskowca z wykorzystaniem haków hamujących. Problem polegał na tym, że firma Northrop przez całą swoją historię produkowała wyłącznie samoloty dla lotnictwa lądowego i nie miała żadnego doświadczenia w projektowaniu maszyn pokładowych, które musiały spełniać dziesiątki dodatkowych wymagań związanych ze specyfiką służby na morzu. Rozwiązaniem okazało się partnerstwo z koncernem McDonnell Douglas, który miał za sobą dziesięciolecia budowy legendarnych samolotów dla marynarki wojennej, w tym słynnego F cztery Phantom, będącego wówczas jednym z najważniejszych myśliwców w arsenale floty. Inżynierowie obu firm zabrali się do gruntownej przebudowy Kobry, powiększając praktycznie każdy element konstrukcji, żeby pomieścić dodatkowe paliwo, wzmocnione podwozie przystosowane do lądowań z hakiem i rozbudowaną awionikę niezbędną do operacji morskich. Skrzydła otrzymały składane końcówki, pozwalające zmieścić więcej samolotów w ciasnych hangarach pod pokładem lotniskowca, a ich powierzchnia wzrosła o ponad czterdzieści procent w stosunku do oryginalnego projektu, żeby zapewnić odpowiednią siłę nośną przy niższych prędkościach lądowania wymaganych przez operacje pokładowe. Kadłub wydłużono i poszerzono, montując większe i mocniejsze silniki General Electric F czterysta cztery, które oferowały znacznie wyższy ciąg niż oryginalne jednostki napędowe prototypu i dawały pilotom zapas mocy niezbędny do bezpiecznego podejścia do lądowania na kołyszącym się pokładzie. Nowy samolot otrzymał oznaczenie F A osiemnaście Hornet i w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku pierwszy prototyp wzbił się w powietrze z lądowej bazy w Saint Louis, rozpoczynając program testów, które miały potwierdzić gotowość maszyny do służby na morzu. Litera F w oznaczeniu oznaczała myśliwiec, a litera A samolot szturmowy, ponieważ Hornet został zaprojektowany jako maszyna wielozadaniowa, zdolna do przełączania się między rolami w zależności od potrzeb misji, co czyniło go pierwszym amerykańskim samolotem bojowym prawdziwie uniwersalnym w swojej kategorii. Testy pokładowe przeprowadzone na lotniskowcu America potwierdziły, że potomek Kobry doskonale radzi sobie z wymagającymi warunkami operacji morskich, a piloci chwalili jego wybaczający charakter podczas trudnych lądowań i doskonałą widoczność z kabiny podczas podejścia do pokładu. Marynarka Wojenna oficjalnie przyjęła Horneta do służby w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i samolot szybko stał się podstawą lotnictwa pokładowego floty, latając z pokładów lotniskowców rozmieszczonych na wszystkich oceanach świata i biorąc udział w niezliczonych operacjach bojowych, od Libii po Zatokę Perską. Tymczasem dwa oryginalne prototypy Y F siedemnaście, które zapoczątkowały całą tę rewolucję, trafiły do Centrum Badawczego NASA w Dryden, gdzie przez kilka lat służyły do eksperymentów z lotami przy prędkościach okołodźwiękowych i badań nad aerodynamiką przy ekstremalnych kątach natarcia. Po zakończeniu programu badawczego pierwszy prototyp trafił do Parku Pamięci Battleship Memorial w Mobile w Alabamie, a drugi do Western Museum of Flight w Torrance w Kalifornii, gdzie obie maszyny można oglądać do dzisiaj jako świadectwo odwagi inżynierów, którzy nie bali się rzucić wyzwania dominującym doktrynom i stworzyć samolot wyprzedzający swoją epokę. Jeśli ta historia była dla Was interesująca, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, który myśliwiec waszym zdaniem był lepszy, czy Cobra, czy Fighting Falcon. A jeśli chcecie więcej takich opowieści o niesamowitych maszynach, subskrybujcie ten kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych filmów.